Chcieliśmy Państwa zaciekawić i zainteresować naszą książką Konceptualizacja w terapii poznawczo-behawioralnej. Jest to książka, która powstała z naszej potrzeby podzielenia się doświadczeniem, spostrzeżeniami na temat budowania tego złożonego procesu.
Publikacja ta powstała z myślą o wszystkich tych z Państwa, którzy są w procesie uczenia się sztuki psychoterapii, są, są terapeutami. Dla wszystkich tych, którzy wcześniej czy później zetkną się z konceptualizacją. Konceptualizacją, czyli taką sztuką, która dotyka rozumienia pacjenta i najczęściej nie jest to sztuka łatwa.
To również książka dla doświadczonych terapeutów, ci, którzy mają już swoje osobiste przemyślenia na temat konceptualizacji, mogą dzięki naszym propozycjom zweryfikować swoją wiedzę, ale także zadać sobie pewnie wiele ważnych pytań dotyczących tego, w jaki sposób oni rozumieją ten proces i w jaki sposób go wykonują.
Spróbowaliśmy podzielić ten materiał, który Państwo dostaniecie do ręki, w taki sposób, żebyście mogli zobaczyć historię powstawania konceptualizacji w terapii poznawczo-behawioralnej. Stworzyliśmy pierwszą część tej książki w taki sposób teoretyczny, żeby oprzeć drugi, drugą część książki na teorii, która jest, na wiedzy, która jest bazą do praktyki. Druga część naszego, naszej publikacji jest częścią praktyczną, w której w najlepszy z możliwych dla nas sposobów staraliśmy się pokazać, jak od A do Z przejść przez proces budowania konceptualizacji właśnie.
Osią, która porządkuje tą naszą praktyczną propozycję budowania konceptualizacji, jest równomierne rozłożenie czterech kontekstów, które uznaliśmy za szczególnie istotne w procesie budowania konceptualizacji. Mam tutaj na myśli cztery konteksty. Kontekst idiograficzny i nomotetyczny oraz kontekst odkrycia i uzasadnienia. One w każdej z części konceptualizacji występują w różnych proporcjach i ich znaczenie jest różne. Znajdą Państwo w książce bardzo wyraźne odniesienia, jak w każdej z części konceptualizacji należy te akcenty rozkładać.
Mamy nadzieję, że jak będziecie Państwo czytać tę książkę, te konteksty staną się dla Was wyraźne, jasne i oczywiste, ponieważ tak staraliśmy się ją napisać, żebyście mieli łatwość w zrozumieniu i w budowaniu konceptualizacji swoich pacjentów.
Książka ma też wiele odniesień do modeli konceptualizacji innych autorów. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że tak złożone przedsięwzięcie jak budowanie konceptualizacji wymaga wysiłku wielu badaczy i wielu terapeutów i z ogromnym szacunkiem odnosząc się też do dorobku poprzedników, znajdą Państwo w książce wiele odniesień i cytatów, jak również wiele naszym zdaniem ciekawych, poszerzających odniesień dotyczących szeroko pojętego rozumienia konceptualizacji.
Życzymy Państwu dobrego odbioru. Mamy nadzieję, że ta książka znajdzie się u Was. I mamy nadzieję na żywe recenzje, zarówno takie, które do nas dotrą bezpośrednio, jak i pośrednio. I mamy nadzieję się z Państwem spotkać przy różnych okolicznościach.
Zapraszamy Państwa do lektury.
Małgorzata Łysiak.
I Wojciech Stefaniak.